W dzisiejszym świecie słowo egoista kojarzy się z samymi najgorszymi cechami. Chciałbym przedstawić troszeczkę inne postrzeganie tego tematu i co ciekawe, mój mentor mawiał, że chciałby, aby moje zdjęcie widniało na Wikipedii obok słowa egoista. Dzisiaj jestem z Filipem Kowarskim i porozmawiamy sobie na ten temat.
Nie wiem jak ty, ale myślę, że nie jeden widz, ale ja dokładnie tak samo mam, że myślałem sobie przez lata, że ja spełniam zachcianki absolutnie wszystkich i nie ma w tym w ogóle miejsca dla moich zachcianek, że ja wręcz nie powinienem mieć własnych zachcianek, że można realizować marzenia innych, ale swoje tak nie do końca. I jak zacząć nad tym pracować? Bo myślę, że chciałbym, żeby ten odcinek był taki krok po kroku, co zrobić, żeby zacząć korzystać z tego zdrowego egoizmu.
Zdrowy egoizm dla mnie, on w ogóle nie powinien mieć takiego, to jest słowo, które już jest negatywne w swoim wyrazie, a ono tak naprawdę nie jest negatywne. Więc głównie chodzi o to, że zdrowy egoizm to jest umiejętność poznania siebie, zrozumienia, czego ja potrzebuję, jaki ja jestem, jak ja działam. I my mamy bardzo dużo warstw iluzji na swój temat. I jak ja pracowałem ze sobą i pracuję z mężczyznami, to to jest, zobacz, że praca w ogóle nad rozwojem osobistym polega na tym, że ty masz jakąś koncepcję tego, kim jesteś, albo jaki byś chciał mieć biznes. Realizujesz to i patrzysz, jak się w tym czujesz. I mówisz, mm, to smakuje inaczej, niż mi się wydawało, że będzie smakował. Nie? No to zmieniasz. Znowu wymyślasz sobie coś nowego, tworzysz to i znowu patrzysz, jak się w tym czujesz i mówisz, nie, to jednak wcale nie daje mi takiej satysfakcji. I tak działa nasze funkcjonowanie na co dzień. Z rozwojem jest tak samo. My mamy jakąś koncepcję na swój temat i nagle przeżywamy coś i odkrywamy, że to jest nieprawda, że my w sumie jesteśmy inni, bo odkryliśmy nagle coś. I rozpada się ta koncepcja i schodzimy trochę głębiej, poznajemy się trochę głębiej i już mamy inną koncepcję na swój temat. I znowu mm, już myślimy, że jacyś jesteśmy, poznajemy nową osobę, wchodzimy z nią w związek, dochodzi do różnych sytuacji i odkrywamy, że wcale tacy nie jesteśmy. Więc dla mnie rozwój to jest rozpuszczanie tych sztucznych iluzji na nasz temat, które albo usłyszeliśmy od kogoś, albo to są nasze przekonania i odkrywamy, kim my jesteśmy naprawdę. Czyli to jest taka praca w głąb siebie. We współczesnym świecie niebycie egoistą polega na tym, że ty w sumie nie masz kontaktu ze sobą, tylko zajmujesz się tym, jak oceniają cię inni ludzie i budujesz swoją samoocenę i wartość w oparciu o opinię innych ludzi. I też budujesz swoją przydatność w oparciu o to, co robisz dla innych. No i to jest bardzo trudne miejsce i w ogóle to jest miejsce, w którym w ogóle nie można zmienić swojego życia i przejąć nad nim kontroli. No bo jeżeli nasze szczęście i akceptacja jest zależna od opinii innych ludzi, no to my jesteśmy w ciągłym stresie, czy oni nam ją dadzą, czy nie.
Takie zdanie słyszałem, trochę poza samym egoizmem, ale totalnie tu pasuje.
Jak ktoś się zastanawia, co on powinien robić w dorosłym życiu, jaką on ma pasję, to takie jedno zdanie. Wróć do czasów, kiedy byłeś nastolatkiem, co chciałeś wtedy robić, ale nie robiłeś, bo bałeś się, że to jest niepopularne i cię wszyscy wyśmieją. Ja na przykład pamiętam te czasy za nastolatka, mój tata jakąś tam kamerę miał, to ja wziąłem tą kamerę, kręciliśmy jakieś filmy komediowe. Ja byłem taki lekki, szalony, różne rzeczy robiliśmy i cały czas próbowaliśmy i nie baliśmy się popełniać błędów, ale mając na uwadze to, że pewnych rzeczy nie robiliśmy, bo pewne rzeczy już były takie, wiesz, nieakceptowane społecznie, nieakceptowane w szkole, nieakceptowane wśród rówieśników. I człowiek naprawdę nabudowuje ogromny mur tego, co on może, czego nie może, co powinien, na co sobie pozwolić. I to jest później tylko gorzej, nie? I nagle naprawdę nie ma miejsca na to, żebyśmy byli sami dla siebie, no bo co, dla... sam pojedziesz, sam będziesz sobie odpoczywał? I można tak zrobić w ogóle, nie? Wszyscy żyją w czymś takim, że każdy mówi, że warto pomagać innym i że trzeba być dla najlepszym dla innych, a jednocześnie wszyscy zapominają sobie. No jak to jest? Co to jest za świat?
No to jest, <laughs> ja bardzo dużo się spotkałem z tym w świecie duchowości, gdzie tam prawie każdy pomaga innym istotom <laughs> i jest taką dobrą duszą, która zajmuje się innymi, pracuje na rzecz innych ludzi. I często jak się przyjrzysz ich życiu, to oni mają totalny bałagan w swoim osobistym życiu na wielu poziomach. I zamiast zająć się swoimi problemami, poukładaniem swojego życia, to żeby się dobrze poczuć na swój temat, pomagają innym. Tylko że prawda jest taka, że nie możemy dać nikomu to czegoś, czego sami nie mamy. Jeżeli nie daliśmy sobie miłości, akceptacji, troski, to nawet jeżeli bardzo chcemy, nie będziemy wiedzieli, jak to dać innym ludziom. Więcej, jeżeli my siebie nadużywamy, jesteśmy przemęczeni, zapracowujemy się, nie dbamy o siebie, czyli mamy w stosunku do siebie pewien rodzaj takiej ostrości w wymaganiach, to jest to prawie nieuniknione, żeby, że będziemy dokładnie mieli ten sam rodzaj ostrości i wymagań w stosunku do innych ludzi. Bo nie jesteśmy w stanie dać komuś czegoś, czego nie potrafimy dać sami sobie. No więc musimy sami siebie poznać, zatroszczyć się o siebie i dopiero wtedy robimy się ludzcy, współczujący, kochani, nie? A z drugiej strony, jeżeli robimy to, co robią wszyscy, to jest bardzo mała szansa na osiągnięcie takiego prawdziwego sukcesu, nie? Mi się dzisiejszy świat podoba, bo dzisiaj te wszystkie ograniczenia, kiedyś, żeby być naukowcem, to musiałeś, czy w ogóle, żeby osiągnąć coś, to musiałeś być w tym świecie naukowym, mieć jakiś tytuł, pokończyć szkoły i dopiero miałeś przestrzeń, wejście, nie? I było bardzo takich dużo systemów i organizacji, które cię blokowały. I dzisiaj to wszystko się zaczyna rozpadać. Jak założysz startup i jesteś dobry, to możesz osiągnąć niesamowity sukces, Nie będąc we wszystkich strukturach. Wystarczy, że, że podążasz za tym marzeniem takim dziecinnym, nie? I w sumie to, co robi Elon Musk i tak dalej, on po prostu to robi. Nie ma wykształcenia do produkowania rakiet i wydawałoby się, że to jest najtrudniejsza rzecz na świecie, a dzisiaj jest jednym z najlepszych specjalistów, jak to robić, bo tylko postanowił, że będzie to robić. I to jest dzisiaj fantastyczne. I nawet to, ja zawsze lubiałem i podziwiałem Jacka Bartosiaka, który stworzył Strategy and Future i podobało mi się, że on tymi swoimi wykładami, tą pracą, którą robi Strategy and Future, zmienia świat, zmienia świadomość Polaków, że to jest po prostu, ma taką misję, postanowił to zrobić, znaleźć sposób na finansowanie tego i zmienia rzeczywistość. Naprawdę coś daje ludziom, nie? I często go oglądałem i mu tak zazdrościłem. Myślałem sobie, kurde, ja też tak chcę robić, <laughs> jakie to jest super. Móc po prostu znaleźć swój osobisty sposób na zmienianie świata i dawania komuś coś. Tylko dopóki my nie poukładamy siebie na wewnętrznym poziomie i nie postanowimy, nie postawimy tych swoich potrzeb na pierwszym miejscu w taki zdrowy sposób, to nie będziemy mieli odwagi tego zrobić. Nie będziemy mieli do siebie zaufania, że damy radę. Będziemy brali na poważnie te zdania wszystkich ludzi. Muskowi też wszyscy mówili, żeby sobie odpuścił auta elektryczne, bo to już jest kamikadze i to się na pewno nie uda. A co dopiero latanie na, na księżyc. No i co? I okazało się, że jednak to zrobił, nie? I my również, nie, większość naszych ograniczeń to są ograniczenia w naszej głowie. Jak ja zapraszałem moich znajomych do swojego hotelu i się zastanawiałem, czy go kupić, czy nie i czy go wyremontować, to wszyscy mi odmawiali. Wszyscy mówili, daj spokój, tu się utopisz finansowo, to przecież się na tym nie znasz, zajmij się tym, na czym się znasz, to jest szaleństwo. A ja czułem w trzewiach, że po prostu muszę to zrobić i że jakoś sobie poradzę. No i to są właśnie te zachowania, nie? Przecież ten biznes, który też wy robicie i sposób, w jaki to robicie, jaką stworzyliście grupę ludzi fantastycznych, to też jest wasz autorski sposób, który działa, a w sumie ktoś z zewnątrz mógłby powiedzieć, że to się nie uda, nie? Szybki przerywnik. Prowadzę warsztaty online, gdzie uczę mężczyzn, jak wykorzystać tą całą wiedzę i wprowadzić ją w życie i zbudować takie naprawdę udane męskie życie. Jeżeli jesteś tym zainteresowany, link znajduje się pod odcinkiem i zapraszam Cię do skorzystania z tego warsztatu, a my wracamy do odcinka.
To bardzo mocno siedzimy wokół tego, co ludzie powiedzą, jak nas ocenią, że my jesteśmy źli, jest takie samo poczucie. Bo ja na przykład mocno walczyłem w kontekście budowania majątku z tym, że ktoś mówi, no ale dobra, bogaty to jest zły, no nie? Ale tak naprawdę, jeżeli masz pieniądze, to możesz bardziej pomóc, tak? Bardziej się stajesz tą osobą, którą tak naprawdę jesteś, bo masz większy zasięg, większą siłę rażenia, żeby da- dawać to dobro, rozdawać pieniądze. I to jest bardzo podobnie tutaj. Jeżeli ja sam jestem biedny, to jak ja mogę komuś pomóc? Tylko i wyłącznie moim czasem. Ale mój czas jest ograniczony, moje ręce są ograniczone. Mogę pracować dla kogoś, pomagać osiem godzin. Ale jeżeli ja miałbym nieskończoną ilość pieniędzy, to mógłbym zatrudnić tysiąc osób do pomagania i nagle to jest dwa tysiące rąk do pomocy, a nie tylko dwie ręce.
Tu jest identycznie. I myślę, że to jest takie trochę obieranie cebuli. Zdejmujemy pierwszą warstwę, zaczynamy płakać, wręcz dosłownie, bo to tak szczypie, bo tak jesteśmy nieprzyzwyczajeni do tego, że my od dziecka, w nakazach, zakazach, że możemy zrobić coś dla siebie. Ale ja powiem Ci tak totalnie błaho, też się zacząłem na tym łapać. Ja na przykład miałem wiele lat tak, że miałem problemy z nadwagą, że łatwo mi przy, przybierałem te kilogramy, a jak już siadałem do jakichś słodyczy, do jakichś lodów, do jakiegoś deseru, to z totalnym wyrzutem sumienia, z takim, że z jednej strony robiłem to niby dla siebie, ale przez jakiś taki gniew, żal i tak dalej. I to, co robiłem, było absolutnie patologiczne, bo niby sobie na to przyzwalałem, przyzwalałem, ale później się nienawidziłem za to i mówiłem, no wiedziałem, że tak będzie, taki głos mi tam mówił, wiedziałem, że tak będzie, znowu się nażresz tego. I przy...
I poczucie winy.
poczucie winy, a z poczucia winy jeszcze jadłem więcej. I, i wiesz, na, ja tak technicznie, to ja musiałem naprostować swoją głowę do tego, że jak mam ochotę, to sobie wezmę, ale robiłem to na zdrowych zasadach i nagle, wiesz, szesnaście kilo pach. Wiadomo, to też przyszło z, z pewnym procesem, ale naprawdę ja największą przeszkodę miałem właśnie w głowie, bo byłem taki rozdarty, że niby coś dla siebie robię, ale nie robię dla siebie. To jest cholernie trudne.
Jest to cholernie trudne, a z drugiej strony to jest chyba jedyna droga, ponownie, nie? No bo mm, ja mam akurat to, co ja robię, polega na dawaniu mężczyznom przejrzystego systemu, jak zmienić swoje życie. I ja to przemyślałem i, i on czasami może się wydawać dość drastyczny, dlatego że my żyjemy w takim świecie, że no i to jest okej, to jest okej, wszystko jest okej, wszystko jest akceptowalne, tolerujemy wszystkie różnorodności. No tylko jak masz taki światopogląd, to w sumie nie wiesz, jak cokolwiek zmienić. No bo nie ma żadnego drogowskazu, nie? A żeby ta zmiana na, naprawdę do niej doszło, musi się pojawić ten drogowskaz. I ja uważam, że to jest zdrowiej uczyć się tego egoizmu, uczyć się siebie, słuchać swoich potrzeb, swoich pragnień, wyrażać je i nawet czasami zachować się zbyt egoistycznie w pewnych sytuacjach i nasi bliscy nam zwrócą na to uwagę i powiedzą, no to już chyba przegiąłeś troszeczkę, nie? To już <laughs> jednak nie tak. To w sumie z perspektywy czasu jest zdrowsze niż permanentne odpuszczanie dbania o swoje potrzeby i obsługiwanie potrzeb innych ludzi. Jeżeli przyjmiemy te dwie strategie, to ta pierwsza zaprowadzi nas o wiele dalej w życiu i w sumie przyniesie potem pożytek i nam innym, a ta druga spowoduje, że będziemy wiecznie pomieszani, tacy trochę zagubieni, przerażeni światem i nigdzie specjalnie nie dojdziemy.
Jak to u Ciebie wyglądało, to wiesz, uruchomienie zdrowego egoizmu? Tak w kilku krokach mamy widza, mówi, podoba mi się ten temat, czuję, że mógłbym popracować nad sobą, nad tym, żeby się bardziej pokochać, żeby przestać stawiać potrzeby innych ludzi dookoła mnie na pierwszym miejscu.
Jakie trzy kroki byś zrobił?
Najpierw trzeba włożyć tą pracę, a potem zacząć o niej szczerze mówić. Bez wywyższania się, bez pomniejszania się, bez takiej iluzji po prostu pogardy lub, lub samozachwytu i mówić, słuchaj, ja się lubię głównie dlatego, że włożyłem ten wysiłek. To jest to, co ty mówisz. Włożyłeś wysiłek, schudłeś szesnaście kilo i zdobyłeś pewną supermoc wewnętrzną, nie? I możesz o tym powiedzieć szczerze, to jest mój wysiłek, w który włożyłem, przepracowałem to, dzisiaj to mam. I teraz jeżeli my mamy kilka już takich przestrzeni, które przepracowaliśmy, to możemy powiedzieć, ja w sumie jestem fajnym facetem, ogarniam, jak już się zmobilizuję, to jestem w stanie spotkać się ze swoimi demonami, ze swoimi lękami, przekroczyć je i to jest moja zaleta. Oczywiście mam jeszcze aspekty, które mam do pracy, którymi się mam zamiar zająć, nad tym obecnie pracuję, w następnej linii jest jeszcze to i to. I my sobie będziemy pracować do końca życia i do końca życia się będziemy zmieniać. Ale ja, ja staram się sta- budować moją samoocenę nie w oparciu o zewnętrzne rzeczy i o to, co posiadam, ale w oparciu o ilość pracy, którą włożyłem sam w siebie.
Mhm.
I jeżeli spotkam drugą osobę, kobietę czy mężczyznę, który również włożył dużo pracy sam w siebie i jest z tego dumny, to ja chętnie się z nim zaprzyjaźnię, bo my mamy tyle do wymiany. On mi może powiedzieć, jak załatwił te rzeczy, które ja mam do załatwienia, on już je przerobił. W żaden sposób mnie to nie przeraża. Ja wolę kogoś, kto się czuje pewnie i ma tą wiedzę, to doświadczenie, przyjaźnić się z taką osobą, niż z kimś, kto jest grzeczny, miły, kto nigdy nie powie o sobie za wiele dobrego, ale w sumie to niewiele nas łączy.
Powiedziałeś kiedyś, że wolałbyś być, zamiast być osobą, która zadowala wszystkich i nie, nie kocha siebie, wolałbyś kochać siebie i nie zadowalać wszystkich dookoła. I ma to głębszy sens, bo ostatnio miałem taką śmieszną sytuację, nie wiem, czy mi się przypadkiem polubił swój własny post na Facebooku, nie? I ktoś tam napisał komentarz na zasadzie, czy ty, Filip, naprawdę musisz lajkować swoje posty? I to dało mi do myślenia, że ja mówię, no ale patrz, odpisałem, że w sumie jak ja lajkuję swoje posty, to zawsze wiem, że chociaż jedna osoba lubi to, co tworzę.
<laughs> Dobre.
I, i patrz, że mówimy o tym, o, że mama ci biła brawo, czy babcia ze sceny, tak, czy tam z widowni. Prawda jest taka, że ty powinieneś być swoim największym kibicem, bo tylko siebie masz, nie masz nikogo innego, ty sam jesteś ze sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę, do końca, od początku do końca swojego życia i nie lajkowanie tego, co tworzysz, o czym myślisz, co przeżywasz, to przecież to jest chyba największa porażka.
No i jest, wiesz co, jednym z ćwiczeń, jakie ja miałem, jak uczyłem się męskości, było nagranie dwuminutowego filmiku na temat tego, jak wspaniałym sukinsynem jestem.
<laughs> Taki był tytuł filmu. I nasz prowadzący, mój mentor, sam nagrał filmik o tym, że w wieku dwudziestu siedmiu lat miał doktorat psychologii. Wszystkie swoje sukcesy opowiedział po prostu, które są faktami. I okazało się, że mężczyźni mieli bardzo duży kłopot z nagraniem tych filmów. Ja nawet miałem ten kłopot, żeby się tak naprawdę szczerze pochwalić. To w polskiej kulturze w ogóle jest takie mało akceptowalne, w amerykańskiej jeszcze bardziej, ale u nas to chwalenie się, bardzo dużo osób tak, wiesz, nawet jak robi coś fajnego, to sami to pomniejszają, nie? Tak, e, no to tam nic wielkiego, coś tam, co w sumie jest taką, to jest taki rodzaj ukrytej dumy, że jak my się tak pomniejszamy sami i tak pomniejszamy te nasze sukcesy, to jest taki rodzaj ukrytej dumy, że my tak naprawdę to czujemy się lepsi od innych, ale nie chcemy na takiego wypaść.
Aha, aha, aha.
I to jest taka, taki rodzaj manipulacji. A o wiele zdrowszym jest bycie autentycznym i powiedzieć, no tak, to mi się udało, tu włożyłem dużo pracy, to mnie kosztowało masę wysiłku, ale cieszę się, że udało mi się to poskładać do kupy i to działa i jestem z tego dumnym. No bo co z tym złego? Przecież włożyliśmy tą pracę.
Kiedy chcemy, żeby ktoś nas zatrudnił, robimy C V, ale tak naprawdę mamy też C V inwestora, C V przedsiębiorcy, C V człowieka, ile rzeczy osiągnęliśmy i łatwo jest zapomnieć, bo ja tak, tak coś fajnego usłyszałem, że jak osiągniesz to, co chcesz, to zapomnisz, ile trudu to kosztowało, tak? I zapomnisz, ile czasu na to poświęciłeś. Ale prawda jest taka, że jeżeli jesteś w tym miejscu, gdzie pięć lat zajęło ci dojście i raczej nie jest to normalne, tylko je, nie wiem, na sto osób tylko ty to osiągnąłeś, to jest naprawdę warte, żeby się tym pochwalić i, i żyć tym i być z tego dumnym. I naprawdę każdy z nas, jak zacznie tylko spoglądać, ktoś, ktoś może powiedzieć, ja jestem niepunktualny, ale jak zrobi sobie taki rachunek sumienia uczciwy, okej, tu się nie spóźniłem, tu się spóźniłem, tu się nie spóźniłem, tu się spóźniłem, nagle się okazuje, że w sumie to pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. I teraz ja mogę podjąć decyzję, czy jeżeli ja lubię siebie i lubię być punktualny, no to zaczynam mówić o sobie jako osobie punktualnej i nagle staję się osobą punktualną i to przychodzi nam naturalnie, jeżeli zaczniemy zauważać. Zauważamy negatywy, mamy negatywy, zauważamy pozytywy, e, i wtedy jest więcej tego pozytywu. A jak już widzimy, ile w nas jest dobrych rzeczy, to podnosimy poprzeczkę ludziom dookoła nas.
Tak, są takie nauki w buddyzmie, które opowiadają o tym, jak przekształcić negatywne emocje w pozytywne, nie? I tam jest właśnie powiedziane, że zazdrość przekształca się w mądrość uwarunkowania, tak się to nazywa. I chodzi o to, że jeżeli ktoś by zrozumiał cały proces, jeżeli ktoś komuś zazdrości na przykład firmy, ale gdyby on w detalach poznał cały proces, jak ta, co ta osoba musiała zrobić, poświęcić, wykonać, żeby mieć tą firmę, gdyby naprawdę był tego świadom, to całe uczucie zazdrości by się rozpuściło. Bo po prostu znik-, przestałoby być na nie miejsce. Mhm. Nie? I tutaj dokładnie tak jest. My zazdrościmy ludziom, chcielibyśmy to mieć, ale bez wkładania tego wysiłku, który oni wykonali. A to jest niestety niemożliwe. No bo nawet to, co robimy teraz, ile mnie, ciebie kosztowało godzin złych nagrań, yy, złych, złego sposobu wyrażania się, tego wszystkiego, ile się trzeba nauczyć, ile trzeba mieć praktyki, żeby zacząć sobie rozmawiać w swobodny sposób przed kamerą. I tak jest ze wszystkim.
Sześć lat prowadzę kanał na YouTubie, żeby odebrać nagrodę za sto tysięcy subskrypcji.
Gratuluję. <laughs>
Jakby ktoś sześć lat temu mi powiedział, że to zajmie mi sześć lat, to bym się tego nie podjął. Był taki fajny wywiad z C E O Nvidii i zapytali się go, co by doradził sobie jako trzydziestolatkowi, który otwierał tą firmę Nvidia, która teraz jest jedną z najdroższych, najlepiej wycenianych firm na świecie. On powiedział, nie rób tego, olej, bo ty nie zdajesz sobie sprawy, ile nieprzespanych nocy, ile cierpienia będzie ci to kosztowało i może efekt będzie fajny, ale zajedziesz się, chłopie, nie? I ten gość, który robił ten wywiad, nie wiedział, co ma powiedzieć, bo się nie spodziewał takiej odpowiedzi. I myślę, że ten odcinek, ja bym tak miał podsumować w jednym zdaniu, każdy z nas osiągnął niesamowite rzeczy i musimy zacząć spoglądać na te niesamowite rzeczy, które osiągnęliśmy, a jeżeli mamy poczucie, że czegoś jeszcze nie osiągnęliśmy, to warto wyjść z domu i zacząć to osiągać.
Tak, bo niestety cuda zdarzają się wśród ludzi, a nie w domu przed komputerem. Trzeba wyjść z domu, zderzyć się ze światem, pokonać, zdobyć go, dosiąść tygrysa i po prostu realizować swoje marzenia.
Dokładnie.